Hejka mordeczki, z tej strony Mateusz, witam w kolejnym vlogu. Nie no, witam serdecznie, ten tego, jak widzisz, troszeczkę inny aparat, a to z tego względu, że <laughs> nie mogę znaleźć tamtej kamerki, ale dzisiaj pomyślałem, że sobie nagramy takiego vloga i uwaga, bo dzisiaj jest w sumie sporo planów, zauważyłem, że w wiosnę zaczął padać mi śnieg na Podlasiu. Nieistotne, za chwilę ci to pokażę. Aktualnie, słuchaj, wrzucam filmik, to jest aktualnie <laughs> najważniejsza rzecz, jak widzisz. I niestety, słuchajcie, nie, nie uporałem się z tym, żeby wyświetlenie nie wpływało, nie, tak, niestety nie, nie, nie... Niestety jeszcze się z tym nie uporałem, nie uporządkowałem sobie tego w głowie, żeby wyświetlenia nie ryły mi bani. To, to trochę mniej to się dzieje, ale bardzo często w dalszym ciągu jest tak, że e, jak jest mniej wyświetleń, to mam też gorsze samopoczucie. Ale tak się dzieje, być może ja się muszę jakoś dowartościować tymi cyferkami czy coś, czuję się nudniejszy, jaki film ma zamiast pięciu tysięcy dwa, nie wiem. Teraz mi ten film sprawdza, sprawdzać mi to będzie, o, taki ładny chłopczyk i mi to będzie sprawdzać YouTube film. Generalnie jestem sam w domu. Nie wiem, czy słyszycie właśnie dźwięk samochodu, jednak nie jestem sam w domu, rodzice przyjechali, <laughs> dlatego że po prostu mój brat prawdopodobnie złamał rękę. Tak, nie przesłyszeliście się, w sumie zaraz zobaczymy, czy on będzie miał bandaż, czy gips, nie wiem, ale no generalnie jest Kongo, widzowie. Farciarz, kurczę, teraz niech opinia pochodzi sobie do szkoły. Dzień dobry, ja chciałbym zamówić dwa małe boksy. Wołowina i sos mieszany. Okej, po prostu się rozłączył, także nawet nie wiem, ile mam czekać, gdzie mam podjechać, bo to jest numer w ogóle starego lokalu, nie? Więc możliwe, że zamówiłem te boksy w jakimś innym po prostu mieście. No nie wiem, ale w każdym razie teraz jadę odebrać mojego brata. Mój brat jest już, to jest w ogóle następny dzień tego vloga i mój brat jest po prześwietleniu. Cześć kotku, cześć. No i dzisiaj był właśnie brat na prześwietleniu, jestem ciekaw, czy on teraz jak jest w szkole, to będzie miał gips, czy może tylko bandaż, w sumie nie wiem. La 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 la. No właśnie zbliżamy się do szkoły i powiem wam, jestem ciekaw, czy mój brat będzie miał gips, czy co, nie wiem, no w sumie nie wiem, co może mieć, ale w ogóle wam powiem, a zrobię antyreklamy dla szpitala tego grajewskiego, nie? Otóż rzeczywiście jak mój brat tam się przekręcił na jakiś bok, e, poczuł dosyć wyraźny ból, no to oczywiście trafił na S O R, z rodzicami pojechał, no i trzeba będzie było zrobić prześwietlenie ręki, tak? Naturalny proces, czy jest złamana, czy może tylko zbita, bla bla bla, no pewnie wiecie, o co chodzi, nie? I tak, zrobili rzeczywiście te prześwietlenie, tylko nikt nie wiedział tak naprawdę, czy ona jest złamana, czy zbita. Ciężko określić, prawda? Więc kazali przyjść, żeby jeszcze raz zrobić te prześwietlenie, nie? Dzisiaj mój brat był drugi raz na tym prześwietleniu i okazało się, że ten aparat w maszynie jest zepsuty i trzeba przyjść jeszcze raz na te prześwietlenie po prostu, żeby w końcu było wiadomo, czy mój brat połamał rękę, czy może ją mocniej zbiła, może jakoś lekko pękła, pęknęła, czy coś takiego. Natomiast e, mimo tego, że nie wiadomo, czy on złamał rękę, czy nie, to czasem w przypadku dużego zbicia po prostu i tak może być coś takiego, że dostanie Michał na przykład gips, nie? Tak, tak po prostu prowizorycznie, profilaktycznie bardziej. O, czyli co, u ciebie jednak nie gips?
No nie, wiesz, kurde, ta, ten szpital jest tak, tak po prostu zepsuty, że nie wiem, tam po prostu weszłem, była jeszcze taka pani, co po prostu już z wyglądu wygląda tak, że po prostu tylko tak spinaj, no nie spinaj tej ręki, no tak.
<laughs> No to ładnie.
I tylko tam Boże, Boże.
O właśnie, kurde.
Co?
Bo zamówiłem boksy. Dobrze, że mi się przypomniało. Dobra, boksy odebrane. Dla Michała taki prezent zrobiłem właśnie, żeby było jakieś jedzonko, bo chyba rodziców nie ma w domu, z tego co kojarzę. No powiem wam, że jedzonko naprawdę bardzo dobre, także jeśli ktoś jest z okolic Grajewa czy z Grajewa, to to się chyba nazywa Royal Kebab czy Royal King, coś takiego. No te boksy całkiem smaczne są, jeszcze ja sobie tutaj wziąłem wołowinę, sos mieszany. Dobra, słuchajcie, właśnie robiłem e, miniaturkę do filmiku, bo za chwilę też będę drugi filmik wstawiał i pomyślałem, że przy okazji, jak już tutaj jestem, jestem aktualnie znowu sam w domu, sprawdzę sobie stabilizację tej kamerki GoPro jedenaście. Ludzie tak strasznie się ją zachwycali. Ja w teorii już ją robiłem i tak dalej, ale teraz jestem na tej stabilizacji Boost, czyli najwyższa jaka tylko jest. Więc uwaga, e, przybiegnę sobie. Czy są jakieś nierówności? Naprawdę teraz już nawet trochę się staram trząchać tą kamerą, tak specjalnie. E, nienaturalnie biegam, aby troszeczkę ją potrząsać i tak dalej. Nie wiem w sumie, czy jest równo, czy nierówno, możecie sami ocenić, jak to wygląda, czy da się to oglądać. A teraz wyłączę stabilizację. Dobra, teraz stabilizacja wyłączona, jak widzicie, widać mi jakby troszeczkę większy obszar, to dlatego, że zawsze jak jest stabilizacja gdzieś włączona, to musi być ten obraz troszeczkę zeskalowany, więc teraz jest jakby szerszy kąt. I co nie ma stabilizacji, jest wyłączona. W sumie zrobię to samo, nie? Czyli będę biegł. W sumie nie wiem, teraz tak samo odwrócę. Tutaj troszeczkę specjalnie, tak jak wcześniej. I niektórzy jak się zastanawiali, czy po prostu warto kupić kamerkę GoPro dziesiątkę czy jedenastkę, no to być może nawet to będzie dla was jakimś wskaźnikiem, tak? Bo ja oczywiście się domyślam, jak ta stabilizacja działa i podejrzewam, że działa po prostu super. Bo trzeba pamiętać, że za każdym razem jak człowiek chodzi, telefony też mają stabilizację. Więc gdyby żadne urządzenie nie miało stabilizacji, to wszystko by wyglądało w taki sposób.